Cześć. Jest wtorek rano, przed ósmą. Wybieramy się na śniadanie i chciałam Wam tylko powiedzieć, że złapałam panę, czyli tak zwaną gumę, ale powietrze jest jeszcze powiedzmy na tyle w kole, że dam radę się przejechać na, na śniadanie czy poprowadzić rower. No, także będziemy Wam zaraz pokazywać, co będziemy jeść. Okej, jesteśmy na śniadaniu, tak jak się zapowiadałam, i mamy danie takie, bym powiedziała, nie śniadaniowe jak na warunki europejskie, ale tak w Azji się je i my też tak lubimy jeść. Więc na śniadanie mamy, tutaj ja mam ryż z warzywami i wieprzowiną, grzybami mun i tutaj jakiś taki kotlet. Fajna rzecz jest taka, słuchajcie, że oni nie używają noża jakby do konsumpcji, tylko zawsze jest podawana e, łyżka i widelec. Chyba że jesz makaron e, w zupie, to wtedy dają ci łyżeczkę, łyżkę i pałeczki. I dlaczego nie potrzeba noża? Dlatego, że oni wszystkie te potrawy przygotowują w ten sposób, że są tak podzielone, aby no, ze spokojem to jakby posługiwać się właśnie łyżką i widelcem bez potrzeby noża. A duże rzeczy, jak nie wiem, powiedzmy udko z kurczaka, to po prostu biorą do ręki i haja.
ชิมดูค่ะ
ครับผมครับ
Mariusz ma ryż z wysmażoną na chrupko wieprzowiną, boczkiem pewnie. I też tutaj obok wieprzowina z warzywami i do tego jeszcze jajo w sosie chili. Wzięliśmy jeszcze tutaj grzyby razem z takimi kulkami, pewnie znowu wieprzowymi w sosie, w sosie, właściwie w takim wywarze. I jeszcze dwie fajne rzeczy. W zasadzie prawie zawsze otrzymacie w knajpie takiej lokalnej wodę i lód, albo po prostu schłodzoną wodę, tak?
I słomkę.
Więc to jest, i za to się totalnie nic nie płaci. I jeszcze w niektórych kramach można swobodnie sobie brać, tak jak tutaj, prawda, mamy warzywa, to są eggplanty chyba? Nie wiem. W każdym razie są różne zielone jarzyny, które można do woli jeść, używać do tego sosu, więc jest, jest generalnie spoko. Zabieramy się do jedzenia, bo jesteśmy głodni. Będziemy się słyszeć później i widzieć. Jesteśmy przy stafie rowerowym, który co prawda otwiera się za dwadzieścia pięć minut, tak oficjalnie, ale no wiecie, czasami miło się uśmiechnąć i panowie się zajmują moim rowerem już teraz.
Więc chodzę po mokrym targu w poszukiwaniu jakichś dobrych rzeczy do zjedzenia na zaś. Ciekawostka, słuchajcie, to jest krem jedynie z papryczkami chili i z czosnkiem. Całkiem sporo tych odmian mają. Dokładnie widać, czemu to jest właśnie mokry targ. Większość ludzi z obsługi w kaloszach, no bo jest po prostu mokro. Naprawdę ciężko było mi na cokolwiek się zdecydować, ale dzisiaj chyba zaryzykuję i wezmę te galaretki. Zobaczymy, co to jest.
Cześć Mariola, gdzie się tak śpieszysz?
No, mamy jeszcze pół godziny do odjazdu promu,
Albo nawet odpłynięcia.
odpłynięcia, pięć kilometrów do pokonania. No jeśli damy radę, to dzisiaj będziemy na jakiejś wysepce w okolicach Koh Chang w Tajlandii. Bardzo byśmy chcieli, ale zobaczymy. Prowiant zakupiliśmy, bo prom płynie przez trzy godziny, więc zobaczymy, czy zdążymy. Pech, pech i jeszcze raz pech. Znowu zaczęło padać. Zatem pewnie sobie odpuścimy dzisiaj tą wyspę.
No niebiosa nam nie sprzyjają. No na pewno znajdziemy coś innego fajnego.
Oczywiście. No jakoś nam nie idzie. Spóźniliśmy się na prom. Normalnie byśmy dojechali, ale złapał nas taki deszcz, że no niestety. Okazało się, że prom aktualnie jeździ co drugi dzień, więc jakby nam już to nie pozwala na odbycie podróży na wyspę, ponieważ kończy nam się możliwość pobytu w Tajlandii, a mamy jeszcze do przebycia jakieś siedemdziesiąt kilometrów do Kambodży, więc trudno. No i zapijamy smutki kawą tajską. Znowu nas złapał deszcz, to jest jakieś przekleństwo. Mariusz właśnie ucina sobie drzemkę, a w ogóle siedzimy <laughs> siedzimy u kogoś na chacie. Powróciliśmy do Trat, czyli z tej miejscowości dzisiaj rano wyjeżdżaliśmy i powróciliśmy. Mieliśmy chyba trzy przystanki, gdzie złapał nas naprawdę bardzo ulewny deszcz. Więc y, jesteśmy w miejscu <laughs> tym samym, skąd wyjeżdżaliśmy. Jemy, mm, jemy w tym momencie, powiedzmy, późny obiad.
I no ja się w końcu cieszę, że zaraz znajdziemy jakiś przybytek do spania i po prostu wezmę gorący prysznic, bo no było, było dzisiaj hardkorowo, ale, ale nic, to co nas nie zabije, <laughs> to nas wzmocni. E, no i tyle.
A dlaczego nie popłynęliśmy na wyspę? Co się stało?
Prom nam odpłynął, ale o tym chyba mówiłam.
A dlaczego nie popłynęliśmy na inną wyspę?
Ponieważ nie chciałam.
A dlaczego? Koh Chang, taka popularna wyspa.
No właśnie dlatego nie chciałam, bo jest popularna. Mmm, ale pyszna zupa. Z żółtym makaronem i pierożkami wonton. Pycha.
To się nazywa umiejętne, umiejętna zmiana tematu.
Wypisywanie rachunku, a właściwie, a właściwie yy, napisanie liczby. Ile kosztowała nas zupa?
Zupa nas kosztowała trzy złote za sztukę plus
Złotówka za wodę. Witamy Was w naszym nowym królestwie. Jesteśmy w tej samej miejscowości, ale zmieniliśmy guest house. Ten nam się bardziej podoba, jest, pokój jest powiedzmy bardziej przestrzenny, jest tak milej, milej i tak jest czysto pachnąco.
Jest wyżej.
Podoba nam się tutaj po prostu. No i przede wszystkim cena nas urzekła, bo płacimy <laughs> dwie dyszki za, za ten przybytek.
Dwie dyszki.
Tutaj nie ma klimatyzacji, jest wentylator, którego i tak nie używamy, bo zmarzliśmy dzisiaj, więc jesteśmy super zadowoleni z tej miejscówki. No i co? No i mówimy Wam pa i widzimy się jutro.